Witam serdecznie, kochani akwaryści, miłośnicy przyrody mokrej i suchej. Dzisiaj taki dodatkowy, można powiedzieć, filmik. A otóż filmik będzie na temat pyłku pszczelego. Jak możecie przeczytać w tytule filmu. Zdradzę Wam taki mój przepis na zdrowotność ryb, na dobre ich samopoczucie. Ja nie chciałem tego wcześniej mówić, dlatego że po prostu było to podyktowane, no, takimi moimi, można powiedzieć, doświadczeniami, testami. Stosuję u ryb pyłek pszczeli już ponad 5 miesięcy. Podaję im, daję im takie niecałe pół łyżeczki do wody akwariowej, do kubka. No i czekam godzinkę, dwie, to się rozpuści. Nie chcę, żeby się to rozpuszczało całkowicie, dlatego tylko godzinę, dwie. No i po prostu bezpośrednio wlewam do akwarium, nie? To jest moja taka bomba witaminowa dla ryb. O, po co iść do sklepu, po co kupować stetry, jakieś kropelki, po co to wlewać do wody? Na co taką jakąś tam, wiecie, chemię, czy coś w tym stylu, po co? Pyłek pszczeli to jest bomba witaminowa i to jest dosłownie, no pyłek pszczeli to ma takie właściwości, powiem Wam, że no nie wiem, czy coś co innego ma tyle właściwości, co pyłek pszczeli. Wymienię Wam tak pokrótce parę tych właściwości. Jest antyoksydantem, jest przeciwzapalny, dobry na wątrobę, na trawienie, uodparniający, ma mnóstwo witamin z grupy C, z grupy B, z grupy D, śladowe ilości witaminy K. No, właściwości pyłku pszczelego możecie sobie sami wygooglować, w YouTube'a wpisać, ile właściwości ma pyłek pszczeli i jaki jest dobry, a tym bardziej służy i ludziom, i zwierzętom, a tym bardziej czemu by miał zresztą nie służyć rybom, nie? Ja podaję ten pyłek pszczeli co drugi dzień, niecałe takie pół łyżeczki, wsypuję sobie do kubka, zalewam tą wodą akwariową i później to normalnie wlewam do akwarium. Zresztą zaraz Wam pokażę, żebyście sobie nie myśleli, że bujdy opowiadam albo gdzieś sobie tam wyczytałem. Nie, pyłek pszczeli to już jest od dawna bardzo dobry, a ja jestem zwolennikiem właśnie substancji takich. Ja już od dawna bardzo dużo używam miodu.
Nie słodzę w ogóle z żadnymi zwykłymi takimi cukrami, tylko po prostu miodem, nie? I tylko i wyłącznie kawę. Czasami tam sobie do herbaty dodam, ale to rzadko kiedy, nie? No i oczywiście rozrabiam sobie w tym z pyłkiem pszczelim w tej wodzie, daję łyżeczkę miodu, daję ten pyłek pszczeli, zalewam sobie to wodą i później sobie po 12 godzinach taką miksturę wypijam, nie? No. A rybki, powiem Wam, na pewno na tym korzystają, bo ma też i w sobie pyłek pszczeli i żelazo, i potas, i różne takie substancje, także możecie sobie to wyczytać. No, działa na pewno bardzo dobrze, powiem Wam. No, też działa też jako taki naturalny antybiotyk, przeciwzapalnie, tak jak Wam powiedziałem, antyoksydacyjnie, przeciwmiażdżycowo, krwiotwórczo oraz zapobiega przyrostowi prostaty, regeneruje komórki wątroby, a także odtruwa wątrobę, nie? To tak w ramach tego, z czym jest dobry dla ludzi, nie? No to sobie wyobraźcie, rybkom na bank też pomaga, nie? Tutaj mam w takim słoiku nasypane, zaraz Wam tutaj pokażę, proszę bardzo, pyłek pszczeli. O, nie będziecie widzieć, bo ciemno, nie? No. Także, no i do kubka tego mojego, jak zwykle widzicie, tutaj mam ten kubek mój wsypany. Zaraz im to, dosłownie wiecie, no dno przykryte tym pyłkiem, nie? Nie za dużo, bo wiecie, co za dużo, to niezdrowo, jak się to mówi. I ja sobie co drugi dzień, popatrzcie sobie, o widzicie, i wlewam im. Chmurka się taka robi. Rybki sobie to tam szkubią. Robi się taka mgiełka. O, tak to wygląda po podaniu pyłku pszczelego. I tak sobie dorzucam witaminek rybom. Nie chciałem Wam wcześniej mówić, bo po prostu nie byłem pewny, czy po prostu będzie to dobre dla ryb, czy im się coś nie stanie. Wiecie, to też może taki mój eksperyment, ale z tego, co wiem, co się znam na tym pyłku pszczelim, to no jest ta bomba witaminowa dla ryb i to no pieronowo, nie? No, ryby, tu widzicie pełno teraz takiego drobnego, to rybki te mniejsze sobie to wychwytują, szkubią sobie to, także jest to też dobre i dla roślin, bo też ma w sobie i magnez, i potas, i żelazo.
Także no same, same korzyści, nie? Tak u mnie wygląda dodawanie pyłku pszczelego do akwarium. Także jak chcecie, możecie korzystać, możecie zakupić sobie pyłek pszczeli. Zachęcam do tego. Na pewno Wam to rybek nie zabije. Dosłownie pół łyżeczki do kubka z wodą, z 2 godzinki, niech się pomoczy i bezpośrednio wlać do akwarium. No, rybki sobie to dziubią, rybki sobie to jedzą. Nie strajkują. Może im to nie za bardzo smakuje, powiem Wam, nie wiem, no bo pewnie nie ten, ale u mnie to już, one się już do tego przyzwyczaiły, także nie ma najmniejszego problemu, nie? Z tym. No. Myślę, że temat fajny, temat pyłku pszczelego oczywiście wygooglujcie sobie, wpiszcie sobie na YouTube'a, będziecie mieć rzetelne informacje o pyłku pszczelim, żebyście sobie nie myśleli, że wam głupoty mówię o pyłku pszczelim. Bardzo dobra witamina dla rybek. Nie kupujcie w sklepie zoologicznym żadnych witamin dla ryb w płynach z Tetry czy z Tropicala, bo wiecie, jak to z witaminami, tak i z tabletkami. Zawsze tam coś jest, jakaś chemia w tym. A tu macie wyłącznie, tylko i wyłącznie naturalne, naturalne witaminy. Żadnych chemii, żadnych dodatków, żadnych substancji sztucznych, jakichś, wiecie, konserwantów tego typu. Pyłek pszczeli można trzymać bardzo długo, nic się z nim nie dzieje, byle tylko był w ciemnym miejscu i w suchym. Ewentualnie większą ilość można sobie dać do woreczków próżniowych. Ja mam też pyłek w takich woreczkach próżniowych, bo jak jadę albo coś, to zawsze kupuję tego pyłku z 2-3 słoiki. Później przesypuję sobie do woreczków próżniowych, odsysam powietrze i sobie tak trzymię to i mam to na długi, długi, długi czas, nie? Także ja po pyłek pszczeli to jadę raz na pół roku. Kupuję 3 słoiki i to mi wystarcza, nie? No bo tego się dziennie używa jeden słoik, nie? Także wiecie, no.
Czy co ja mówię, jeden słoik dziennie? Łyżeczkę dziennie. No. Także bardzo dobre właściwości, dużo witamin, tak jak mówię. Możecie sobie poczytać, wygooglować, możecie sobie popatrzeć na filmiki. Są pszczelarze, są różne pasieki, które opowiadają, jak się zbiera pyłek pszczeli, jak pyłek pszczeli przenoszą pszczoły, jak go pozyskują, jak go później przygotowują do sprzedaży. Oczywiście on jest zamrażany na 2-3 dni, później jest przesiewany przez takie dmuchawe, żeby z niego tam jakiś brud wyrzucić, suszony przez 2-3 dni, no i później rozsypywany do słoików, co nie? Ale to już wiecie, to już nie będziemy o tym rozmawiać, bo to jest po co komu takie informacje. I możliwe, że to jest przyczyną, że moje ryby po prostu nie chorują. Ani w tym zbiorniku, ani w kostce, ani te dwie paletki. Nic im nie ma. Nie zdychają, mają się świetnie, woda czyściutka. Widzicie, już się robi czysta, czysta woda. Za jakąś godzinę to będzie kryształ, nie? Także to tam że chwilowo macie tylko taki delikatny ten, a tak jak mówię, to działa przeciwzapalnie. Bardzo dobrze wspomaga i wątrobę, i odporność ryb. Bardzo mocno wzmacnia odporność ryb. Także same dobroci, sama natura, o. Żadnych tam, wiecie, jakichś kurde lekarstw, odrobaczenia jakimiś pierdółkami, jakimiś tam lekami z Zooleka, tak już kiedyś wam mówiłem, że mało brakło, bym ryby z tymi lekami wykończył. Także dziękuję bardzo za te wszystkie leki z Zooleka. Dla mnie ta firma może nie istnieć. Ja stosuję akwarystykę naturalną i naturalne środki wspomagające ryby i nic więcej nie potrzeba. Także dziękuję ślicznie, dziękuję za nowych subskrybentów, dziękuję, że oglądacie moje filmy. Zapraszam ponownie. Bardzo miło będzie nakręcić dla Was następny film. Pytajcie, jak Was coś nurtuje, jakieś tematy akwarystyczne. Zawsze każdemu pomogę. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie materiału. Do następnego razu. Hej, trzymcie się.